Ten film będzie dotyczył tematu formatowania warunkowego z formułą. Mamy tutaj dane z zestawieniem producentów oraz różnych produktów, a także kilka innych informacji. I te właśnie kolumny i tą właśnie tabelę będziemy formatować, wykorzystując formatowanie warunkowe z formułą. Samo formatowanie warunkowe znajduje się w narzędziach głównych. Jeżeli klikniemy w formatowanie warunkowe, to Excel podpowiada nam kilka, nazwijmy to, standardowych możliwości. Dzięki temu możemy chociażby wyróżnić jakieś komórki, nadać danym wartościom jakieś skale, czy ewentualnie ikony, które sugerują, wskazują na to, czy są to wartości większe, wyższe, czy ewentualnie niższe niż na przykład wartość średnia. Natomiast nas tutaj będą obecnie interesowały nieco inne formatowania, formatowanie z użyciem reguły. Jest to formatowanie, które pozwala nam nieco wykroczyć poza te, o których mówi nam Excel tutaj. Wymaga to od nas oczywiście wprowadzenia odpowiedniej reguły i żeby to zrobić, potrzebujemy znać też zasady tworzenia formuł, ponieważ będzie to po prostu wprowadzenie pewnej formuły w samym oknie formatowania warunkowego. Od początku, jeżeli chcemy sformatować jakiś obszar, musimy się zastanowić, który obszar chcemy formatować. A teraz przejdziemy do sformatowania nazwy producenta, ale kryterium, które Excel będzie miał wziąć pod uwagę, będzie to, w jakim magazynie znajduje się dany towar. Wobec tego zaznaczyliśmy sobie na początku obszar, który chcemy formatować. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, nowa reguła. Następnie wybieramy tutaj ten ostatni element, czyli użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Jeżeli to wybierzemy, tutaj pojawia nam się pasek formuły, w którym po prostu klikamy i wpisujemy ręcznie daną formułę, która ma być zastosowana. W naszym przypadku chcemy, aby nazwa producenta była zaznaczona na zielono, właściwie wypełniona na zielono, tylko wtedy, jeżeli produkt znajduje się w magazynie głównym. Wobec tego, ponieważ zaznaczyliśmy już obszar, który chcemy formatować, wystarczy, że wpiszemy to kryterium, czyli ten warunek, który musi być spełniony. Czyli krótko mówiąc, magazyn ma być równy główny.
Oczywiście w momencie, jeżeli klikamy na dany obszar, on wprowadza nam się w sposób bezwzględny. Natomiast w tym wypadku, jeżeli chcemy, aby Excel przeszukiwał każdy wiersz po kolei, oczywiście musimy odblokować adres E27 w wierszach. Wybieramy teraz sposób formatowania. Chcieliśmy zielone wypełnienie, więc tak też zaznaczamy. OK. No i teraz sprawdźmy. Oczywiście tutaj mamy na zielono, tutaj i tutaj i faktycznie odpowiednio w tych wierszach widzimy, że jest to magazyn główny. Formatowanie warunkowe możemy również zastosować kolorując czy formatując cały wiersz, czy krótko mówiąc całą tabelę. Możemy to zrobić w taki sposób, że wykorzystamy do tego na przykład dwa kryteria. Oczywiście zaznaczamy znowu odpowiednie komórki, które chcemy sformatować. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, nowa reguła, użyj formuły, aby Excel pokolorował producenta, ale tylko jeśli jest on w magazynie głównym i jednocześnie ilość jest większa niż 4000. Wpisujemy nazwę funkcji, jest to oczywiście funkcja oraz. I pierwsze kryterium. Pierwsze kryterium to oczywiście magazyn. Ten magazyn ma być równy główny. Średnik. Kolejnym kryterium ma być ilość. Ta ilość ma być większa niż 4000. Oczywiście, podobnie jak wcześniej, kiedy klikamy w komórkę, komórka podstawia nam się w formule w sposób bezwzględny. Wobec tego musimy się zastanowić, czy faktycznie powinniśmy coś tutaj zmienić i odblokować w jakimś zakresie te komórki. Oczywiście nasza tabela jest tak skonstruowana, że chcemy, aby Excel przeskakiwał przez kolejne wiersze i je sprawdzał. Wobec tego na pewno potrzebujemy odblokować te wiersze. Wobec tego dolar sprzed 27 powinien zniknąć. Formatujemy, możemy je sformatować inaczej. Niech to będzie wypełnienie na kolor żółty. OK, OK. I sprawdźmy. Mamy jedno wypełnienie. Tutaj jest to wartość równe 4000, wobec tego oczywiście formatowanie nie zadziałało. I tutaj główny mniej niż 4000.
Podobnie możemy zastosować formatowanie, jeżeli chcielibyśmy, żeby na przykład cały wiersz był zaznaczony w jakiś sposób. Zaznaczam cały obszar i formatujemy. Nowa reguła, użyj formuły. Zachowamy sobie te same kryteria, czyli znowu magazyn główny, ilość większa niż 4000 oraz główny, oczywiście musi być równy i wpisany w cudzysłów. Kolejne kryterium to ilość, ta ilość ma być większa niż 4000. Chcemy, aby Excel sprawdzał każdy wiersz po kolei. Chcemy, aby Excel przesuwał się wzdłuż naszej tabeli, przy każdym kolejnym wierszu sprawdzając te wartości, a jeżeli wartości będą spełnione, to żeby ta nazwa producenta była oczywiście zaznaczona na jakiś kolor. Dlatego też konieczne jest usunięcie dolarów, czyli po prostu krótko mówiąc odblokowanie wierszy, żeby Excel mógł swobodnie po tych wierszach przeskakiwać. Formatujemy, niech to będzie kolor niebieski. OK, OK. I tak to działa.